Cofnijmy się, od jak wyprowadza się Tomasza. Próba akcja!
Jest jeszcze więcej akcji, jeszcze więcej sensacji, jeszcze więcej takiego dziania się i w gruncie rzeczy z takiego, mam wrażenie, że dosyć jakby spokojnego kryminału szpiegowskiego robi się z tego taki dosyć szybki i wartki e, serial sensacyjny.
Wy wychodzicie, idźcie sobie już. Jeszcze. Wreszcie.
Tędy, tędy.
To czekaj, połóż się, bo on coś powie.
Witold Kosek w drugim sezonie serialu Gra z cieniem próbuje odkupić swoje winy. Myślę, że w swoim życiu zrobił już tyle złego i rzeczy, których żałuje i się wstydzi, że teraz przyszedł czas na odkupienie. No ale jak to zwykle bywa, nie wszyscy tę jego próbę wielkiej odmiany dostrzegają i doceniają.
Kostiumy wypożyczaliśmy z bardzo wielu miejsc, były i wypożyczane, i szyte, i, i projektowane. Wypożyczaliśmy i z wypożyczalni takich jak Łódzkie Centrum Filmowe, Wytwórnia Filmów Dokumentalnych, Hero Collection, wypożyczaliśmy z Barrandowa. Największym wyzwaniem było to, że realizujemy dwanaście odcinków i one nie są realizowane chronologicznie, tylko tak naprawdę realizujemy różne sceny z różnych odcinków, z różnych sytuacji.